Siema, zastanawialiście się może, jaką najdziwniejszą rzecz udało wam się kiedykolwiek w życiu zjeść? Spokojnie, cokolwiek to by nie było, nie równa się to absolutnie w ogóle z tym, co ci ludzie, których dzisiaj wam przedstawię, zjedli. I uwierzcie, to naprawdę dziwne rzeczy. Ale zanim przejdziemy do materiału, jestem ciekaw, co najdziwniejszego zjedliście wy. Więc jeżeli chcecie się pochwalić, wbijajcie na mojego Instagrama w prawym górnym rogu i tam napiszcie, co takiego udało wam się najdziwniejszego zjeść. Okej, lecimy z tematem. Widzimy tutaj kubek ze Starbucksa. I to wygląda taki trochę jakby fejkowy kubek ze Starbucksa. Okej, ona się przestraszyła. Czy ona go je? Ona je ten kubek. To nie jest kubek ze Starbucksa. To jest jakiś prank. Okej. Najlepsze jest to, że jest to wersja ASMR. Okej, patrz, jak to wcina. Patrz, jak to wcina. <laughs> Okej. Jak ona to... Ej, apetycznie to wygląda. Wow, satysfakcjonujące. Okej, teraz wieczko je. Okej. What? To wieczko jest z ciasta. Czy nie? Z czego to jest? Nie.
I'll take the longest one from this.
Co to jest za ASMR? Nice. Ona wcina klawiaturę? Patrzcie na to, klawiatura i ona wybiera sobie przyciski, które... <gasps> To działa? A no, bo to klawiatura... <laughs> Te przyciski są tylko takie. <laughs> Nie. Ona wcina klawiaturę, ludzie. Też tu mam klawiaturę, jak myślicie, wyjdzie? Może sobie spróbujemy? Nie no, ludzie, tamte były z ciasta, były oszukańcze, słuchajcie. Bez przesady, zjeść klawiaturę, ale sam fakt, w ogóle kto wpadł na to, żeby zrobić coś takiego? Wyobraźnia ludzi jest naprawdę fenomenalna. Okej. No tutaj wypiła sobie, tylko co to było to, co wypiła? Okej. Nie! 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 Co? Nie, co jest grane? <laughs> To brzmi jak prawdziwe, ała! Nie, to nie jest prawdziwe, to jest niemożliwe. Nie! Okej, dobra, to nie jest prawdziwe. O ja cię kręcę, nie? Nie, no to wygląda tak strasznie. Ała. Wiecie, to taki kieliszek dosłownie jednorazowy. Wypijesz, zjesz i kieliszka nie ma. <laughs> Ale odgłos, jaki to wydawało, no wsłuchajcie się sami. Teraz, patrz, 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 patrz. No, to jest tak jakby... To jest jak prawdziwe szkło brzmi. <laughs> Jeszcze ta twarz.
Ja nie mogę, nie, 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 to jest dla mnie za dużo. Nawet jeżeli ta szklanka, ten kieliszek nie jest prawdziwy, to i tak strasznie się to ogląda. Ja nie mogę tego oglądać, to robi takie dziwne wrażenie. To jest po prostu nieprzyjemne. Tak jakby ona jadła prawdziwy kieliszek. Na samym początku zastanawiałem się, że tutaj chodzi o coś z napojem, że ona, nie wiem, pije coś dziwnego. Zresztą sami spójrzcie, to co pije jest nawet dziwne. Wygląda jak żółtko i jaja. <laughs> I ja myślałem, że właśnie to coś jest takie ohydne, ale tutaj chodzi o kieliszek, nie? No nieźle. Ja nie wiem, co będzie dalej. Widzieliśmy już klawiaturę, widzieliśmy już kieliszek, widzieliśmy kubek od Starbucksa. Co będzie dalej? Na co udało się ludziom wpaść, żeby zrobić coś jadalnego? Może zaraz zrobią jadalny samochód. W sumie? W sumie? Okej. To jest mydło. Ugh. No wiadomo, o, nie, jak to brzydko wygląda. Ona wcina jakby mydło. Ale to nie jest mydło, nie? To jest coś innego. Jak lukier wygląda. <laughs> <laughs> Całkiem dobre. Ciekawe, co to było, nie? Bo to oczywiście nie było mydło. Słuchajcie, wy tego czasem nie próbujcie w domu, nie? Nie próbujcie jeść kieliszka. To jest niebezpieczne. Ona miała jakiś podmieniony kieliszek, tak samo jak tamta laska miała podmienioną klawiaturę i ta tutaj ma podmienione mydło. To nie jest prawdziwe mydło. Takich rzeczy się nie je. Czasem nie próbujcie tego, jeju. Głupio się czuję, że muszę o tym mówić, ale muszę o tym mówić. Patrz dalej. Nie, to jest ewidentnie lukier jakiś, czy nie wiem. <laughs> Jak ona to wcina, nie? Nie, ale wygląda to źle. To są takie nienaturalne rzeczy, nie? Co ona znowu bierze? Balsam do ciała? <laughs> Obija sobie to. Typowe ASMR, nie? Kiedyś sam robiłem. Oh boy. A co tym razem? <laughs> Och, straszne. Ale to nie koniec, ludzie zjedzą jeszcze inne rzeczy. Już się boję, co będzie dalej. Co to jest? Ręcznik! Ręcznik! What? Okej. To jest taki ręcznik, ale to jest tortilla? Czy co to jest? Jak to wygląda? Ej, ludzie, to jest akurat satysfakcjonujące, nie? A to jest ciasto! To nie jest tortilla. Ale wygląda jak ręcznik, przyznajcie. Ty, ja nie wiem, co to jest, ale bym sobie to zjadł. Patrz, kolejny ręcznik bierze. Tak o. <laughs> Nie, czy to w ogóle... What? Czy to w ogóle nawet nie wiem, czy tutaj dokładnie chodzi o to, że to ma być tak jakby ręcznik, co nie? Czy to nie jest coś innego? Ja widzę w tym ręcznik. Wow! Ej, no przestań, bo głodny się robię. Nie.
Zje jaja. Złamała to, okej. Ej, to wygląda jak prawdziwe. Nie, co to jest? O co chodzi? To jest normalne jajo gotowane, co nie? Normalne jajo gotowane, łe. Okej. Nie! Ojejku, ja myślałem, że tamte jaja są takie. <laughs> Okej, ona wcina. <laughs> Okej, to jest mocne. No, ja się nie spodziewałem, że dzisiaj zobaczę, jak ktoś je gniazdo. Co to jest? Czego to jest? Ale to chrupie. Ona wcina gniazdo, ludzie! <laughs> Oczywiście nienormalne gniazdo, no bo <laughs> to byłaby lekka przesada. Ale takie właśnie w wersji jadalnej, chrupiące. Naprawdę mam ochotę teraz na coś słodkiego. Jeżeli wy też zgłodniliście przeze mnie, no, przepraszam. Tak to się kończy oglądanie Wojana. <laughs> Lepiej sami sobie przygotujcie właśnie jakieś przekąski, popcorn i wtedy możecie oglądać. Okej, co dalej? Okej, nie. Szczoteczki do zębów. Nie, proszę, nie jedz tego. Ona to zje. Okej. A to jest z jakiegoś, nie wiem, ciasta jadalnego robiłem, takiej modeliny jadalnej, nie wiem. <laughs> Ale to naprawdę śmiesznie wygląda. A ta końcówka? Ej, pokaż końcówkę. Błagam, niech ona zje końcówkę. Patrz, tam jest końcówka jak normalnie od szczoteczki. Okej, to sobie jedz, ale pokaż mi, jak zjesz tą końcówkę, bo jestem ciekaw, z czego to jest zrobione właśnie. Okej, no wcina sobie całą. Okej, i teraz czas na końcówkę. No dawaj. Końcówka była oszukańcza, dobra. Czyli końcówkę doczepiła, a tylko tą pierwszą część zrobiła. Łe, to podróba. Myślałem, że zje również tą końcówkę. To byłoby ciekawe. Okej. Ta laska podlewa trawę. Okej, podlewa sobie trawę. Ucina. Ścina sobie trawę, okej. Czy to jest trawa w ogóle, czy nie? A to co to jest? W czym ona to moczy? Nie, ona je trawę. No, wiadomo, można trawę zjeść, ale czy to jest prawdziwa trawa, czy to jest znowu jakaś sztuczka? Bo nie chce mi się wierzyć, że ona tak po prostu wcina trawę sobie. Okej. Ja nie wiem. Nie. To jest chyba normalna trawa. No, wcina sobie normalną trawę. No, nice, dobra, tutaj się nie dziwię, no. Trawę da się zjeść, nie to co klawiaturę. I właśnie zastanawiam się, czy to jest prawdziwa trawa, czy to jest trawa taka sztuczna, jakaś dziwna, tak jak poprzednie rzeczy. <laughs> Ale chyba to jest prawdziwa trawa. Okej. Czy ona ma świecę? Ona ma świecę, dobra. I co, zje świecę sobie? Nie. Ona to zrobi. What? O nie, ona prawie zjadła tą część, którą podpaliła. Ej, co to jest? Jakieś ciasto. Ale fajne, ty. Nie no, jak ja to oglądam, to chce mi się ewidentnie też to zjeść. O no i kolejną sobie weźmie, okej. Mniam. Mniam. <laughs> Nie! Ona je dywanik! Patrzcie na to! <laughs> To jest za grube jak dla mnie, nie. <laughs> Z czego to jest zrobione? Ona to wypluje, czy... Nie, zje to. Okej, to jest jakby taka wata cukrowa, ale taka bardziej sztywna. Nie, to nie jest wata. Co to jest? Jakby siano jakieś. <laughs> Nie, nie. To jest dla mnie przesada po prostu. Ja pierdzielę, nie. Nie spodziewałem się, że dzisiaj będę oglądać kogoś, kto je dywanik. Lakier do paznokci. Lakier do paznokci. No ładnie. Czekaj, czy to się... <laughs> To widać, że ewidentnie to nie... Chociaż? Ej, trochę wygląda jak taki lakier do paznokci, taki mocny kolor. <gasps> Nie! Nie! Nie mogę tego oglądać. Ja myślałem, że ona zje ten lakier do paznokci, a nie paznokcia. Okej, to już jest przesada. Dla mnie to jest za grube. Nie. Podziękuję. Ja nie mogę, nie. Okej. Ta laska sobie wcina zdjęcia. Spoko. Fajne zdjęcia, co nie? Smaczne. A teraz zje sobie Instaxa. Mhm. Dobry Instax, prawda? Dobry Instax. Super! Ej, ale to jest jak ciasto normalne. Ej, no normalnie też bym sobie zjadł, no nie? Ale bym sobie zjadł Instaxa. Jeżeli wy zjedliście jakąś mega dziwną rzecz, możecie pochwalić się nią na moim Instagramie w prawym górnym rogu, więc klikajcie, obserwujcie i dajcie mi znać, co tam takiego udało wam się zjeść. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, no i subskrybujcie kanał, żeby nic więcej nie przegapić. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć! Puu!